Siema, witam was w dzisiejszym konkursie o karnet bojowy na nowy sezon. Nowy sezon startuje już 1 grudnia, także co? Dwa filmy się pojawią, co trzeba zrobić, żeby wygrać, no to już wam mówię. Zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kod w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, pobrać Gearupa, do którego link macie w opisie i użyć kodu na Gearupie Snajper. Już wam pokazuję, jak to się robi. Wchodzicie tutaj, klikacie kup, ładuje się wam i tutaj macie redeem a kupon, tutaj wpisujecie syny A, oj, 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 syny A I P R, sy z dużej, najper małej. No i klikacie redeem, dostajecie wtedy jeden dzień premium na Gearupie. Czym jest GearUp? GearUp to aplikacja, dzięki której możecie zmniejszyć swój ping w grze. No i w sumie myślę, że to tyle. Także co, pobierajcie GearUpa, do którego link macie w opisie. Musi być koniecznie z mojego reflinku, który macie w opisie. Można pobrać na telefon, można pobrać na komputer, można pobrać na laptopa. Jeśli jesteście na konsoli, to po prostu pobierzcie sobie na telefon GearUpa z mojego linku, który macie w opisie. Wpiszcie kodzik, zostawcie łapkę, zostawcie suba, wyniki już 1 grudnia, jak wystartuje nowy sezon. Także z wami się żegnam, trzymajcie się, elo!